Witajcie już w jedenastym odcinku z serii Minecraft. Jak widzicie, po tych innych napisach zmieniłem sobie teksturpaka i kupiłem sobie oryginalnego Minecrafta. Tak, to jest oryginalny Minecraft, jak widzicie, to już jest Quick Game. No i będę grał na tym oryginalnym Minecrafcie, bo miałem wcześniej pirackiego, tam nic nie mówiłem za bardzo, bo nie chciałem, ale dobra tam. Yy, aż mi go nie zablokują, bo yy, czasami się zdarza tak, że blokują jakieś konto tam i w ogóle. Ale oby nie. To zaczynamy jedenasty odcinek przygód Minecraft. Pokażę najpierw zmianki, które zaszły. Tu sobie wgrałem, już sobie skina wgrałem, takiego asasina z Brotherhooda, bo jestem fanem trochę, ale jest teraz troszeczkę go nie widać za zbrojkami. Możecie się na razie mylić trochę co do czego, no ale potem możecie się przyzwyczaić. Mi się podoba strasznie dynia. Po pierwsze, troszeczkę to już porozmieszczałem rzeczy. Tu są materiały takie ważniejsze, tu dirt, tu jeszcze nie postawiłem <clears throat> tabliczki, tu jest gravel, jedzenie, drewno, kobl i tu kobl. No. Sobie tylko stworzę jeszcze jedną rzecz i zobaczycie, co będzie się działo. Dobra. Tu zostawię metal. Dość fajnie wygląda drewno, tak realistycznie. W ogóle mój domek jest tak jakby na tym teksturpaku zawalisty. <clears throat> Dobra, a i jeszcze chciałbym powiedzieć, że przecież wyszedł Minecraft jeden zero, chłopaki i dziewczyny. No, no i jest superowo. To jest Minecraft jeden zero tu w lewym górnym rogu. No, no i to jest Minecraft jeden zero, finałowa wersja, bardzo się z tego cieszę. Tu ma, muszę coś, coś zrobić. Te, takie coś, ale tego chyba nie zrobię.
Yy, wow, no, no i jedziemy. Jak widzicie, zrobiłem tu sobie kolejkę. Yy, jeszcze zrobię sobie yy, tu tak jakby dwa pasma, jeszcze tu po yy, zniszczę tą jedną ściankę. Yy, I no i yy, będę tu puszczał yy, wózki ze skrzynkami, tak. Myślałem, że <laughs> mi się pomyli. Ojojojojoj. Tu będę, sorry y, za to, że y, pod górkę nie wjedziemy, y, ale tu muszę więcej y, nakłaść tam <clears throat> tych y, przyspieszających. Muszę tu kilka rozwalić, bo tu chyba za często wziąłem, ale to już nie będę was zanudzał. Ale jak widzicie, zjechałem sobie, jeszcze dopracuję to, żeby można było wjeżdżać. No i tak jakby <clears throat> moja kopalnia jest skończona. Będę w niej ciągle kopał, najwięcej, oby dużo diamentów w niej było, bo jeszcze nie wiem, ile diamentów w niej znajdę. Dopiero tylko dwa złoża znalazłem. Yy, tu zostawię minę. Ach. Zawsze mi się myli Minecraft, że to yy, piszę. Dobra. Yy, I dzisiaj yy, zrobimy se yy, szklarnię. Yy. Jak widzicie, tam już są schody, zaraz wam pokażę. Mi się tylko w tym teksturpaku nie podoba te drewno ciemne, bo jest moim zdaniem zwalone. <clears throat> Moje piękne wieże. A, i jeszcze może w następ- do następnego odcinka. A, i jeszcze nie, o najważniejszym zapomniałem. Bardzo przepraszam za to, że nie wstawiałem e, odcinków z Minecraft dla tych ludzi, którzy oglądają tylko moje, e, <clears throat> moje przygody z Minecraft. Bardzo przepraszam e, i e, niedługo zacznę drugą serię z fabułą. Ja nie będę wam e, opowiadał nic, żebyście byli troszeczkę zaskoczeni. E, no i, <clears throat> e, i miałem powiedzieć, do następnego odcinka to już raczej na sto procent zrobię tu taki y, duży y, <clears throat> tunel z góry do tej góry. Może będzie on, że tu będzie zejście, tak? I tu będzie jakiś tam <clears throat> tunel i będzie można kolejkami jeździć z góry do góry, nie wychodząc. Mi się to podoba tak jakby, że nie wychodząc z góry do góry można podróżować. Jeszcze myślę, żeby tu coś zrobić, ale jeszcze nie jestem pewny. Jak widzicie, zrobiłem tu już schody. Jeszcze nie dałem schodów, tylko tak jakby podest.
<clears throat> Tam trochę załatałem, bo myślałem, że będzie akurat, ale jest zwalenie. Było zwalenie. Tu jeszcze muszę dokończyć. Tu jest taki jakby balkon, tam są bagna, pójdę kiedy tam sobie pozbierać glinę, czy tam jeszcze coś. No a dzisiaj tu zrobimy szklarnię. <clears throat> Tu tak jakby przejście będzie. Kurde, zapomniałem o jednej ważniejszej rzeczy, o pochodniach. Dobra, zaraz albo zrobię tu cięcie i zaraz wrócę tu z pochodniami, żeby nie zabierać czasu. Dobra, już jestem. Jak się okazało, przyszedłem do domu i się okazało, że nie mam węgla i musiałem pójść do kopalni i jego wykopać. Dobra, <clears throat> więc kontynuujemy. Chyba odtąd już będę kopał tak. Tak. Chcę dość duży taki kwadrat zrobić, tak jakby. I jaka to wysokość? O, dziewięćdziesiąt cztery. I w nim zrobić taką ogromną szklarnię. Będę miał tam, no tam będę miał <clears throat> jakieś automatyczne hodowle. I jeszcze chciałbym zamontować gdzieś w jakiejś górze, nie wiem jeszcze w jakiej, <clears throat> że będę hodował zwierzęta. Tak, zwierzęta. W jeden zero można hodować już zwierzęta, mnie to bardzo cieszy. Jedynie je trzeba tak jakby zapłodnić. Dobra, nie będę rozmawiał o, o tym. No i się tak rozmnaża. Dobra. Na wszelki wypadek wziąłem diamentową łopatę i dobrze postąpiłem. Teraz tak jakby chcę nadrobić troszeczkę tak jakby stratę moich odcinków, że tak jakby powiem, że nie wstawiałem ich i chcę tak jakby troszeczkę więcej odcinków w mniejszym czasie wstawić. trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. Tak myślę. Jak się pomyliłem, to sorry. dwadzieścia <clears throat> po tej i dwadzieścia po tej. Dość dużo będzie ta szklarnia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, O, no, dwadzieścia. To będzie chyba czterdzieści na czterdzieści, jak się nie mylę. Dość dużo to będzie. dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzynaście. Może to trochę nudzić was, ale <clears throat> tak myślę, że tylko wykopię tak jakby obrzeża, zrobię cięcie i to wszystko wykupię, wykopię, przepraszam bardzo. I, <clears throat> no i potem będziemy robić to w środku już razem. Uj, trzynaście, czternaście, piętnaście. Wow. dwadzieścia, wow. Dirt. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. No. No i tak myślałem. Na dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden i tu jest chyba dwadzieścia, jak się nie mylę. To będzie jednak czterdzieści na dwadzieścia, bo jak widzicie, góra mi nie pozwala tego zrobić tak jakby do końca, ży-, żyć z tej góry, nie, <clears throat> a jej nie chcę powiększać. Więc tu <clears throat> zrobię czterdzieści kratek jeszcze wprost i to będzie czterdzieści na dwadzieścia. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziewięć i chyba... E, kurde. E, tak myślałem, że jakaś jaskinia będzie, więc ja tu zrobię cięcie, wykopię to całość, żeby w ogóle tego odcinka nie zmarnować i potem zajmiemy się tą całą hodowlą. No to ja za... no zaraz wracam. Dobra, już jestem. A, i jeszcze nie pochwaliłem się nowym skinem Assassina. On mi się strasznie podoba. Mogę pokazać wam nawet o tak, bo teraz na jeden zero można robić tak. <clears throat> No, no i on jest dość fajny moim zdaniem. Bardzo go lubię. I tamta buźka na mo-, przed moim domem, ja ją skasuję, kiedy tam nie chcę już robić tak jakby oddzielnego odcinka czy coś takiego. Tylko samemu zrobię po prostu, bo to nie ma, tak jakby nie zawadza za dużo czasu. Więc ja nakładam zbrojkę. Jak widzicie, już wykopałem ten cały nasz, no nie wiem jak to powiedzieć.
No, taki kwadracik, znaczy prostokąt bardziej. No, ja chciałem go jeszcze tak jakby podwyżyć, ale moim zdaniem nie ma potrzeby na to i albo nie wiem, może jeszcze podwyżę o jedną kratkę, ale to nie teraz. Przyniosłem już to sobie. O, to co się przypala? O, tak. Dobra, jak widzicie, tu powkładam już trochę tego węgla. No i to niech się przepala, a my będziemy powolutku robić, no wiecie, naszą hodowlę. Tak, a tu chyba ni-, tak, tu nic nie ma. To więc włożę trochę tu, tu i tu. Dobra, niech tak będzie. Tu już troszeczkę, nie, jak nie jesteście przyzwyczajeni do tego, jakby teksturpaka, tu wyłożyłem takie już dróżki trochę. Tym się o tu nie przejmujcie, bo tu gdzieś, o tak, o tu to <clears throat> musiałem załatać. A tu już pierwszą tak jakby <clears throat> naszą zaczynałem robić szklarnię. Dobra, odtąd zacznę. Ona będzie ze szkła, jak wiecie, każda chyba mm, szklarnia. Yy, tak. Yy, no, jak mówiłem, jeszcze jedną na sto procent wezmę kratkę, yy, żeby nie było. Yy, I tu zrobię takie jakby przejście. Tu będzie przejście po prostu takie. Koblem wyłożę, żeby było fajniej. Niektórzy nie lubią kobla, ale na tamtym, na tym teksturpaku on zawaliście wygląda. Jak wszystko, oczywiście. Wybrałem, yy, <clears throat> znaczy chcę bardziej yy, trochę się przyzwyczaić do tego teksturpaku, yy, bo na tym teksturpaku będę drugi sezon yy, kręcił, bo on jest taki trochę yy, do takich właśnie yy, z fabułą, taki mroczny jest, tak jakby. Bła, ha, ha, ha. Łaps. Przez te bła, ha, ha, ha zagapiłem się. Mm. Y, dzisiaj nie zrobię y, tak jakby <clears throat> tej kopuły, tak jakby, y, bo nie będę takiego robił spiczastego dachu, tylko taki prosty. Wezmę, y, zrobię jeszcze jeden poziom y, i taki płaski będzie. Dobra, tu już powoli się przetapia. Czy nie powoli, dość szybko. <clears throat> Jak wiecie, nie mam, nie jestem, <clears throat> nie za bardzo nie miałem węgla, węgla, nie wiem jak to mówi, i musiałem znowu pozbierać. Ale to bez, <clears throat> bez żadnej różnicy. <clears throat> A, i jeszcze chciałbym powiedzieć, że jak wam mówiłem, że będzie ten tunel z wyspy, co ja mówię, z wyspy do wyspy, tak, z góry do góry. On będzie, tu będzie po, tu będą położone tory i to będzie na takiej zasadzie, że tak jakby metro będzie. Już nawet ładnie to wygląda. Fajnie, że na tym teksturpaku też jest przezroczyste właśnie szkło, bo w takim normalnym teksturpaku albo Faithful było takie coś, że tak jakby przez całe szkło przychodziły takie kratki i to psuło efekt. Na przykład takie piksele strasznie były. Ja to potem zniszczę w następnym odcinku, pokażę jaką już zrobiłem całość tej <clears throat> naszej hodowli. Tu jeszcze wezmę jakieś ozdobniki na ścianach zrobię, jakieś, jakąś inną, tak jakby ściany zrobię. I dalej robimy. Tu będzie chyba... A, jeszcze coś miałem zrobić. Tu będzie tak. Tak myślę, że tu będzie hodowla tych bambusów, <laughs> białych bambusów. Taki żart. Tu będzie bambusów hodowla. Może jeszcze gdzieś zrobię potem. A jak będę robił właśnie hodowlę, jak to się nazywało, pszenicy, tak? To zrobię <clears throat> już takie coś, że będzie automatyczna, na pistony zrobię, bo lubię się bawić elektryką i będzie tylko za jedno pociągnięcie będzie wszystko spływało. Tak samo może z kaktusami jeszcze zrobię. Ale to yy, z kaktusami może trochę potem. Kaktusy, znaczy moim zdaniem kaktusy, yy, znaczy kaktusów yy, do reszty mi nie potrzeba, moim zdaniem. Yy, ale może zrobię, bo miałem takie postanowienie, <clears throat> przepraszam bardzo, yy, że zrobię wszystkiego hodowlę. Nawet lilii yy, wodnych jeszcze chyba zrobię, yy, nawet lian, wszystkiego dosłownie moim zdaniem chyba. <clears throat> Ale yy, kaktusów może akurat zrezygnujemy, bo one tylko będą moim zdaniem zawadzać yy, moje miejsce w ekwipunku. Znaczy nie w ekwipunku, yy, w skrzynkach i w ogóle.
Hmm, tu porozdzielam, żeby szybciej było. Tak. Tak, żeby nie tracić czasu. A jak nam zabraknie <clears throat> no, zabraknie naszego, naszego piasku, to pójdę, zrobię cięcie i pójdę po piasek. Ha, ha, ha. O czym jeszcze mogę powiedzieć? Yy, tu, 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 tu. Będę nakręcał Battlefielda. To jest wiadome. Pod święta yy, tak myślałem sobie, że kupię nowego komputera. Komputer nowy. Yy, I będę nakręcał Revelations. Tak, Assassin's Creed Revelations. Bardzo lubię tą, yy, <clears throat> znaczy lubię yy, serię Assassinów, bo mi się spodobały. Yy, no i będę kręcił to też. Ta, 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 ta. Nie wiem jeszcze co powiedzieć. Mm, albo nic, tak będę tylko, nic nie będę opowiadał, tylko tak będę. Znaczy nic nie będę prawie mówił. Jak widzę, już brakuje szkła nam, czy piasku. Się my, my myli, my myli. Hehe. Dobra. A ciekawe, czy można pochodnie. Aj, nie można. Kurczę. Yy, gdzie to było? Tak, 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 tak. Tak myślę, że przez wszystkie moje szklarnie będzie przechodziła taka dróżka jakby i dość dobrze będzie to wyglądało. Hmm. Co tu zrobić? Yy, tu będzie może... Albo jednak zrobię chyba na kaktusy. Tak, zrobię. Niech <clears throat> to będzie. Tu zrobię takie. Nie za duża ta będzie hodowla, ale tak myślę, że jeszcze zrobię, że tak jakby będzie wszystko spływać w jedno miejsce, czy coś takiego. Yy. Mm, ej. Zapomniałem o naszej pięknej dróżce. Oj. Łopsasa. Dobra. <clears throat> Jakoś to tam jest. Tak. Taka trochę cisza. Yy, Tu, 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 tu.
Zbiorę kobla, bo kobl dobry jest na y, różne rzeczy. Mm, dobra. Tak, tak. Tu y, zamienię jeszcze na piasek, oczywiście, że, bo nie można kaktusów inaczej hodować. Y, no i robimy następną naszą <clears throat> szklarnię. Chciałem na początku jeszcze, nie, nie, nie mówiłem tego, y, bo chciałem zrobić y, taką szklarnię dwupoziomową, że na przykład na jednym poziomie jakieś będą tam y, rzeczy różne, y, a na drugim y, jakieś inne. Y, Ale zrezygnowałem z tego, bo jakoś, nie wiem, jakoś mi się nie chciało za bardzo y, kopać tego, bo bardzo dużo kopanie jest naprawdę przy tym. A więc robię jednopoziomową, ale yy, dość dużą. Tak, tak, tak. Jeszcze może dróżki y, czymś innym y, wypełnię, a nie koblem, bo strasznie troszeczkę moim zdaniem y, rozróżnić trochę trudno. <clears throat> Ale dobra tam. Y, tak myślę, żeby, y, że tu na przykład będą kaktusów i bambusów, y, będą te szklarnie, a po środku będzie takie mini oczko, można będzie łowić ryby. E, oczywiście jak tu się zagnieżdżą, bo chyba e, da się nawet na takich sztucznych łowić, e, tak myślę, oczywiście. E, I tu będą jeszcze lilie rosły, tak. E, nie wiem jak jeszcze jak lilie rosną, e, jak je hodować, e, ale z pewnym, e, po pewnym czasie na pewno się dowiem. E, no i będzie tu ładne takie oczko. Dobra, tu... O nie, sorry. Ty, ty, ty. Albo dobra, zrobię tu. Bo na początku nie chciałem tu robić, bo tu takie wejście i w ogóle. Albo, albo, albo tu tak po środku będzie dróżka. Yy, dróżka, dróżka, dróżka. Hopsasa, tu będą dwa odstępy. Yy, I odtąd będzie... A, i tu zrobię pszenicę. Tak. Tu jedno szkło, tu nic, tu nic, tu nic i tam nic. Yy, dobra. Mm, tak jak wam mówiłem, yy, mówiłem, że <clears throat> pójdę po szkło. Znaczy, co ja mówię, po piasek. Yy, ale nie pójdę, bo ten odcinek już jest chyba dość długi.
Więc tam wszystko dokończę, w następnym odcinku wszystko pokażę. Tu jedną kratkę w górę wezmę. Tu zrobię jakieś może oczko nie po środku, niekoniecznie, albo tam, albo gdzieś indziej. I będzie w następnym odcinku już na pewno tunel z góry do góry. No, a i jeszcze chciałbym pokazać, tak przyszedłem raz tu z dirtem. Wow, ale ciemnica jak w dupie u murzyna. A, bo deszcz pada. Nie zauważyłem, bo nie, za bardzo nie można zauważyć. Tak, dirtem tu wypełniłem, bo się wkurzyłem, bo to zwalenie wyglądało. A więc ja się z wami żegnam. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie jak najwięcej łapek w górę. No to, no i do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft. Do zobaczenia. Narka.